No nie wygląda to dobrze. Tu była tragedia, jakaś się kiedyś wydarzyła. A niestety nie, zobaczcie. Ta tuleja wstała. Ona normalnie się łuszczy. Nie, jednak tłoczysko zostało stare. Szlif był tylko tu zrobiony. Patrzcie na tą wżerę tu. Stała się tragedia. Tragedia największa. Silnik wylądował na stole. Pamiętacie, jak ostatnio wam powiedziałem, że silnik się olejem napełnił i przestał jechać? No to jest gorzej niż myślałem. Bo to jednak nie silnik się napełnił olejem, tylko łożysko umarło. Pojawiło się coś takiego, a tego nie było. Nie było tego. W piątek przed wyjazdem na targi wyjąłem piec z ramy. No i z oczami pełnymi smutku będę rozkręcać teraz piec. Tutaj też się leje, tutaj widzicie, o, też jest taki już wyszargany. No 100 lat ma maszyna. Nauczka dla żuczka, wymienić łożyska, zanim zaczniesz jeździć. Co prawda w przypadku mojego Terrota ciężko było mówić o jeżdżeniu, no bo przejechałem nim wcześniej kilometr, a teraz może jeszcze jeden, czyli łącznie przebieg mój to jest 2 kilometry na nim, może troszeczkę więcej. No ale cóż, ale nie ma co się załamywać, ten motocykl ma służyć do śrubczenia. To znaczy fajnie byłoby go wyśrubczyć, skończyć, zrobić, żeby było dobrze. Widać, że to było robione, pewnie ktoś coś źle zrobił, no. Ale myślę, że to nie będzie problem rozkręcić ten piec i skręcić później. Damy radę. Przede wszystkim zacznę od tego, że usunę te śruby na imbusy i wsadzę wszystkie na śrubokręt, tak jak powinny być. Tak mi się wydaje. Dobra, najpierw muszę olej spuścić. Nie wiem, czemu tego wcześniej nie zrobiłem. Pewnie dlatego, że jestem jaki jestem. Syf jak nie wiem. Wszystko po kolei odkręcam. Teraz już nie będzie półśrodków. Teraz będzie wszystko zrobione, naprawione tak jak należy. Wymienione i poprawione, jeżeli będzie wymagać. Już pierwsza niespodzianka. Lewy gwint. W tym miejscu. O, zaczynam od tego. Uwaga. Jest. Wałeczek rozrządu. Ale tu jest sieczka. To jest taki zawór tutaj pospawany, nadmiar oleju ma tędy zlatywać na łańcuch bezpośrednio. Wałek najlepsze lata za sobą ma. No 100 lat, no nad tym płakać nie będę. Ale w ogóle ciekawi mnie, jak to jest uszczelniane. To jest tylko tą tuleją mosiężną uszczelnione, dlatego tu się olej leje, czyli tu się ma pewnie lać olej. A niestety nie, zobaczcie. Ta tuleja wstała. Ona normalnie się łuszczy. Tu się przytarło chyba na niej. Też, więc to jest do zrobienia. Ale to już musiało być, bo tu widać, że tu byli rzeźnicy. Patrzcie, jaki to jest syf w tym oleju. Rozkręcam dalej. Popychacz. Patrzcie, co tu jest. Trochę się zużył. No ale ma 100 lat, to mnie to nie dziwi. Ale tu była tragedia, jakaś się kiedyś wydarzyła. To na pewno nie teraz, tylko kiedyś. W ogóle podoba mi się, jak go się wyjmuje. Po prostu cyk i już. Dobra, no to numer 1. To jest fajny ten dekompresatorek. Po prostu sobie naciskasz i pyk. Jak to masz założone, uwaga, jak to było? No tak to chyba było. To masz założone i wciśnięte. No tak jak teraz, to wciskając, po prostu uchylasz sobie zawór. Śmieszne. Takie proste wszystko. A jednocześnie takie wspaniałe. Ja oczywiście kręcę film też po to, żeby rozkręcać i wiedzieć później, jak to było, bo bym pewnie nie wiedział. No dobra, cylinder odkręcony. Raz, dwa, trzy, cztery. Już wiem dlaczego też, no niestety. Te szpilki mają pozrywane gwinty. Były źle ponakręcane nakrętki. Zobaczymy tłok i cylinder jak wyglądają.
No nie wygląda to dobrze. Jest tłoczysko. Luzu nie ma jakiegoś. A cylinder? A na cylindrze są jeszcze ślady honowania albo szlifu jakiegoś. Czyli nie jest tak źle. Nie jest tak źle, ale nie jest też dobrze. No widać, że tutaj było coś wcześniej robione, więc wiadomo, że to było ogarnięte. Nie wiem, czy widzicie, ale tam olej jest, czyli było smarowanie, czyli nie było tak źle. Czyli ten tłok po prostu jest jakiś chyba stary, nie wiem co to jest. Ma jakieś takie ryski, to dosyć mocne, ale maszyna przecież nowa nie jest. Mamy porządek, porządeczek. Żebyśmy tu się nie zgubili. Oczywiście nikt się nie pokłopotał, żeby nową uszczelkę założyć. To jest stara uszczelka. Widzicie? Tu wszędzie są te elementy, taka mgiełka mosiężna. Ona pochodzi pewnie stąd. To się wycierało i zacierało. No nic, będziemy mierzyć. Znaczy, to już mój kolega Damian będzie chyba mierzył. On jeszcze tego nie wie. To jest tak porobione, to na pewno trzeba sprawdzić gniazda zaworowe, czy trzymają ich szczelność. No i wał na wierzch. Ale wiecie co? Ja największy... Coś tam czuć na łożysku, ale ja największe obiekcje miałem, że to łożysko stanęło i dlatego się wypruło. Słychać, że hałasuje coś, ale to nie jest tak, że to łożysko się rozpadło i tu się zablokowało raczej. No zaraz zobaczymy. Teraz tak, żebym tego nie pomerdał później. Z lewej strony jest ten mniej wykręcony. Ja później będę film oglądał, jak będę to skręcał. Uuu, tu też już była walka. Uuu, tutaj pięknie. No dobrze. Drugi popychacz. No ten wygląda dobrze. No dobrze. No lepiej wygląda. Ciekawe, czy jest ktoś, kto się zajmuje regeneracją takich urządzeń. Na bank. Na bank ktoś jest, układę. Teraz ta śruba. Mam nadzieję, że to jest lewy gwint, a nie... Znaczy, że prawy, a nie lewy. Nie mam pojęcia. No nic. Dobra, teraz to... No schodź sobie grzecznie, jest do mycia. Nie, jednak tłoczysko zostało stare. Szlif był tylko tu zrobiony. Patrzcie na tą wżerę tu. Nie, no tłok to będę musiał nowy załatwić chyba. Tak mi się wydaje. Znaczy, normalnie bym załatwił od razu nowy, nie zastanawiał się, ale w tak starym motocyklu to ja nie wiem, no ale nie wygląda zachęcająco. Pierścienie są chyba nowe. Są tak świeżutkie, że po prostu ktoś założył nowe pierścienie i na tym się skończyło. Czyli był robiony ten motor zaraz pewnie przed sprzedażą. Ktoś na stary tłok założył nowe pierścienie. Hurra! Tak trzeba żyć! Ciekawe, co jeszcze tu znajdę. Ta uszczelka najlepsze lata życia ma już za sobą. Trzeba ją wyrzucić. Wyskoczyłem na chwilę do sklepu kupić ściągacz. Pan powiedział dobry polski ściągacz. A teraz w międzyczasie czekam jeszcze na informację od mojego kolegi, czy to jest lewy czy prawy gwint, bo nie mam pojęcia, boję się, że urwie tą śrubę, a nie ma żadnego nacięcia. Więc pewnie normalny, ale wolę mieć pewność. Ściągacz już założony, mogę działać. No i pan miał rację, dobry polski ściągacz. I polski ściągacz, zobaczcie, jak już kółko jest zużyte. No nic, będzie tu trzeba jeszcze coś pomodzić. Odłożone. No dobra, można się powoli dobierać do tej dziury. A niby już cały olej spuściłem, jak go obrócę, tak znowu olej wylatuje. Śruba, żeby zabezpieczyć gwint, żeby nie było problemu później, że gdzieś go tu poranię. Całe szczęście na siłę nie ciągnąłem, tylko poczekałem na info. Gwint lewy, czyli trzeba kręcić w prawo, żeby odkręcić. Odkręcone. A teraz zajrzałem w śrubę i patrzcie na to. Gwint jest cały na szczęście, ale z nakrętki wyjechał gwint. Czyli już tu było szarpane. Dobra, kółko zeszło, klin jest, ale to jest wszędzie syf pod tymi elementami Patrzcie, widzicie? To jest wszystko zmielone, tutaj już było prane. Pewnie zamiast nagrzać i wcisnąć prasą, to młotkiem były te tuleje, to są chyba z brązu wciskane. Smuteczki. No nic. Pyk. Jakoś to będzie. No dobra, teraz chyba czas na rozłączenie tych karterów. Boże, się stresuję, co tu się wydarzyło. Nie wiem, czy to trzeba grzać, ale na pewno nie zaszkodzi. Może rozejdą się lżej. Starczy podgrzewareczka i to palcami się rozchodzi. A nie chciało nawet drgnąć. Wspaniale, jestem szczęśliwym Tobiaszem. Jeszcze chwila. Uwaga. Schodź, sympatycznie kolego. 3, 2, 1. No dobra, czyli pod łożyskiem jest problem. To może nie jest tak źle. Zobaczymy. No tu jest sieczka na tej podkładce. Teraz to wyjmiemy. Wał koronowy. Schodź se, sympatyczny chłopczyku. Jest. No i jestem w środku. Ja nie jest tak aż źle, jak myślałem. Tu też nie jest jakoś źle. Trzeba te tulejki pomierzyć, czy one są jeszcze okej, prześledzić je, ale to już nie ja jestem za głupi na takie sprawy. No i to łożysko przede wszystkim muszę wyciągnąć teraz jakoś. I szukać problemu pod spodem. O, widać, tu woda była. Chyba stała jakoś długo. Słuchajcie tego. Łożysko jest rozleciane na maksa. Czyli ono wyło. Ono wyło. I to jest właśnie to, że wiem, czego nie wiem. Niby jedziesz, niby słuchasz, coś tam szumi, ale nie wiesz, czy tak powinno być. I wszyscy ci, co mówią, że najpierw trzeba rozebrać w całości, wszystko poskładać po swojemu, mają rację niestety. Znaczy, wiadomo, że mają rację. Co ciekawe, między karterami nie ma żadnej uszczelki. Nie wiem, czy tak być powinno, czy nie powinno. To jest bardzo naprawdę ciekawe. Przecież to jest stary silnik jak diabeł. Ani silikonu, ani uszczelki, nic tu nie było. Jest tak, jak rozłożyłem, tak jest. Trzeba będzie wał pomierzyć. No, posprawdzać to wszystko. No i może nowy tłok gdzieś wymyślić. No zobaczymy. Dobra, muszę jechać do mojego kolegi Damiana. Nie mam takiego ściągacza. A w takich starych maszynkach nie wolno nic na siłę. Wszystko ściągacz. Krótko, Damianie. Przyjechałem do jedynego prawilnego mechanika, który mnie uratuje z mojej opresji, jak zwykle. Siemano, Damian.
Siemano.
Damian mówi grzej. No to grzeje. Damian mówi, że słabo.
No teraz z opalarą, no to jest więcej, jak miał grzej.
Jest. I co? Czyli to nie jest dziura.
Ale zobacz.
Czy to jest smarowanie?
To jest smarowanie jakieś dodatkowe.
Ale to czemu tego nie było i nagle się pojawiło? To jest hit. Patrz, to jest nawet dziurka zrobiona w łożysku.
Nie, to teraz się zrobiło.
<laughs> Nie, ale czyli to mi nie pękło.
Nie pękło, to jest tak jakby fabryczny.
Czyli nie jest tak źle ze mną.
No zobacz, kto by ci taki otwór zrobił, gdzie by ci to tak pękło?
No nie.
To jest otwór fabryczny, tylko...
Ale wiesz, że ja patrzyłem i tego nie byli? Patrzyłem na filmie. Są dowody. Powinna być na stałe w jakiejś pozycji montowana, żeby ona się nie ruszała przecież, nie?
No teoretycznie tak, no zobacz, tak to jest tylko jeden jest. Gdzie jest ten kanałek? Loteria, o tu jest.
No to nie wierzę w to, że to się nie przesunie podczas składania.
No, jak łożyskiem dociśniesz to?
Może. Tylko teraz tak, jak tu jest jeszcze podkładka dowalona, no nie, pewnie powinna być, nie wiem.
No. Nie wiem.
I nie było uszczelki, to przecież pasowanie łożyska mogło się nie zgadzać.
To mogło być jeszcze ciaśniej.
No i dlatego to się popsuli.
Może? Ciepłe, znaczy ciężkie.
Ciężkie? Nie, nie. No patrz.
<laughs> No widzę właśnie.
<laughs> Tak.
Jest Japan.
Nachi. Tu jest zejście.
No i podkładka jest oryginalna i to jest oryginalne.
No i podkładka jest odwrotnie.
No, tak. Tylko to w takim razie ktoś to musiał zakleić.
Tak.
Czymś to było zaklejone takim materiałem i nie było tego widać.
No nie.
No bo na 100% tego nie było. Na 100%. Cieszę się.
Ty, ale zobacz, to łożysko jest jakieś inne. No bo tu uszczelnienie w ogóle nie dolega. Czy ktoś to wyciął? No bo zobacz. Tu powinieneś mieć, że powinno dolegać to, nie?
No tak.
Jakieś skryte łożysko. A tu jest jakby 3/4 kryte.
No i to w ogóle pęknięte jest, więc...
Nie no, pęknięte to może teraz nam pękło.
Nie, no jak... A może jak wyjmowaliśmy, no.
Ale ten, no ale zobacz, że to nie dolega.
Tak.
Bo jak masz inne łożysko na przykład, to powinno to dolegać do tego. NS. Ciekawe, co to jest za zaczęto.
I jeszcze będę musiał tu porobić szpilki, bo są wszystkie szpilki były na pozrywanych gwintach. Dziwne,
Rzeźnicy.
że ten cylinder się trzymał.
Że nie wyskoczy do góry.
No, ja by poszedł. Jest idealnie. Jadę po fanty do domu, jadę do kolegi Damiana. Kolega Damian pojedzie z nimi do kolegi Janka, pana Janka. I pan Janek, sławetny tokarz, ponaprawia, sprawi, tulejki zrobi nowe z brązu, żeby to wszystko się tulejkowało i nie wycierało. Oprócz tego nowe łożyska osadzi, bo pewnie będzie trzeba coś tam pomajchrować przy łożyskach, pomierzy tłoczysko i sprawdzi cylinder. I takich tokarzy to ja szanuję. Chciałbym być tokarzem najbardziej na świecie. Fanty zapakowane dla pana Janka do przejrzenia i sprawdzenia. W międzyczasie napisał mój najlepszy nowy kumpel, Michał, spec od Terrotu, który mi napisał, że w dwóch takich silnikach, które składał, nie było tej dziurki, że to jakiś patent jest. Czyli mogę się nie mylić, że to było zaślepione i po prostu gdzieś wyleciało. Może jakiś broczek był zrobiony. Pakuję fanty, tulejki z brązu będą dorobione, jeszcze może to wezmę, żeby to też zrobić, dotoczyć, wytoczyć, odtoczyć. No i super! Od razu mam lepszy dzień. Jadę z fantami. Wracam do Damiana. Napisał do mnie chłop od tego Terrota i powiedział, że w dwóch silnikach, które rozbierał, o, nie było tego.
No.
Że to jest dorobione.
Dorobione?
Tak. No, też tego nie było.
No to co to ma być? To wygląda tak jakby dodatkowe smarowanie.
No dodatkowe smarowanie jakieś, no.
No ale z czego masz to? Strzykawką masz jechać i wstrzykiwać?
I tu pewnie był brok, który był zaszlifowany, aluminiowy. I jak się zrobiło ciśnienie, bo napełniłem go olejem za bardzo, to wypchnęło ten brok.
To się zagrzało, aluminium i
Tak. I po wszystkim.
Może w bucie gdzie to masz?
Damian, spójrz tutaj na ten cylinder, czy on jest git. Jest nówka, nie?
Kiedyś był. Jest ciemno.
No wiem właśnie, czekaj, nie mam lampki. O, jest lampka.
Miałem.
Ale nie jest chyba źle, co?
Był jakiś przykorodowany aż.
No, mówię ci, że on stał w tym miejscu pewnie kiedyś.
Ty, a ta czapka nie jest ci.
Nie, nie, to jest tak. Żeby było...
Jak to wyhonować?
Nie wiem.
<laughs> <laughs> Jak to w ogóle włożyć, ty?
Papier na wiertarkę i wio.
Nie wiem, no chyba tak. Taki...
Ej, no serio, jak to włożyć w ten...
W co?
Przodchodownicę, jak to wypionować?
Nie wiem. Ja nie wiem, jak honownica wygląda, ale chcę zostać tokarzem. Właśnie sobie dzisiaj obiecałem, że chcę zostać tokarzem.
Kupujesz tokarkę?
Kupuję sobie tokarkę, zamiast kolejnego motocykla kupię sobie tokarkę.
To dobrze, bo w naszej okolicy nie ma tokarek.
O, Damian, bo słuchaj, bo tu jest jeszcze jeden temat dla pana Janka.
Zębatka?
No jest wprasowana w to i może by zrobił taki numer jak ostatnio, że zębatkę by zamienił.
Numer to będzie. Ale to taką zębatkę teraz trzeba ogarnąć. No.
Dobra, to na razie to zostawimy.
Zobaczmy.
I teraz uwaga, najgorszy problem, to trzeba zobaczyć to twoim okiem, czy to jeszcze wyda. Jest nówka, nie?
Chłopie git. Oprócz tych żerek jest luks.
Jest luks, dobra. To już mamy. I teraz to.
A co to jest?
Dźwigienka zaworowa.
Wow! A jaki to miał kształt pierwotny?
Coś takiego.
Jaki przygotowany, ty!
Na każdą odpowiedź, na każde pytanie odpowiem.
No, każda odpowiedź jest. Tu by pasowało naspawać, wyszlifować i utwardzić.
Tak, ale jak to pilnikiem będziesz to piło?
Nie wiem, może pan Janek. I teraz tak.
Zróbmy mu ostre wałki rozrządu.
O kurde.
<laughs>
I teraz uwaga, a ten element jest najważniejszy. Ja go wyjąłem nie dlatego, że ci pokazać wałek w sumie. Dasz radę to wyjąć, bo...
Nie, trzymam tylko to.
Czekaj. Co jest?
Zacisło się.
Och, jest.
O!
Tutaj było dużo brązu spiłowanego. Ta tulejka, wiesz co, na zewnątrz to wypłynęło. Widzisz, co tam jest?
A tam jest taki rów, wyrobił się?
Nie wiem, co tu się zrobiło. Pewnie tak, bo są dziurki, wiesz, tam olej wlatuje, ale jest bardzo dużo kawałków tego brązu.
Tak.
I to generalnie wypłynęło mi na dekiel na zewnątrz aż, wiesz? No, już coś było.
Aha. No zobacz, tu widać opiły.
Tak, więc to. I te jakby tak paluchem przejechał i zobaczył, czy jest wszystko git.
W rękawiczce przecież to będzie git.
Tak.
A jakbyś zdjął, to może być słabo.
Kurwa.
Jest super, nie?
Pierwsza klasa. Nie, no to nie jest zła.
No i zobacz, to jest ten tłok. No najlepsze lata ma już za sobą.
Ty no, ale co z tym tłokiem?
No nie wiem właśnie.
No to karkę go.
No w KTM-a położył.
Byś miał tokarkę?
Tutaj już były też, widzisz, jakieś przygody.
No tam się coś wklepało.
Tylko najlepsze jest to, że tak, ta podkładka jest widać zrobiona tak, jak powinna być.
No tu jest wytargane.
I inna sprawa jest taka, że w ogóle na uszczelki nie był ten silnik złożony. To jest ciekawe.
Nie było tego hermetyka jak w błyskach.
Nic nie było, nic, totalnie nic. I tak powiem ci, kapało tak średnio.
Dobrze dopasowany.
No, uszczelnienie pewnie.
No okrutnie potężny jest ten silnik, kurwa.
Ale zobacz, ty.
No i to 350
Ej,
Bryłą, nie?
tylko.
ale zobacz. Tu przecież jest jeszcze ten. Jakby to uszczelnienie było zrywane.
Tak jakby to było wytargane, nie?
Jakby to ktoś sobie to wyrwał.
No.
Nie, że oryginalnie.
A co to jest za łożysko w ogóle? Pokaż mi. To jest jakieś, kurde...
60.
Tak, ale czy to jest jakieś japońskie, jakieś NSK, czy...
No ja, znaczy.
Japan, no.
Niachi. No to Niachi na 100% miało do pełna.
Znaczy.
Zresztą masz tu rant, no to musiało być do pełna.
No właśnie, no.
Czy to tak jakby ktoś wyciął nożykiem po prostu?
No tak. No to nawet widać tutaj.
Uszczelkę? To musiało być spreparowane jakieś smarowanie dodatkowo.
Obrazisz się, jak się pokażesz w filmie?
Nie wiem, czy jestem tam. <laughs>
Patrz. Już, zobacz.
<laughs> Ja do takich małych maszyn to nie dotykam się.
Dziwne rzeczy to są. To się tu przytentegujemy, wyszlifujemy. Podobno, że można...
Ale to już ktoś wchodził z jakiegoś tego tarczką.
No na pewno.
To nie jest fabryka, tu już było coś reperowane.
Ostre wałki, mówię.
Nie, no zobacz, to jest normalnie szlifowane to. Widzisz ten bok?
No bo to ktoś robił ostre wałki rozrządu.
No.
Żeby był agresywniejszy.
No przykre to jest. Tego to na bank nie dostanę. Tłok jeszcze może skądś skombinuję. Bo widziałem na francuskich stronach, że coś tam jest. Tylko trzeba by go zmierzyć, jaki rozmiar, nie? By pasował.
Nie ma selekcji? <laughs>
Wtedy to ludzi selekcjonowano.
<laughs>
Gdzieś tamten ten.
Oho. Idzie maszyneria w ruch.
74,91. Pasowanie 14 setek.
To dużo czy mało?
Nie wiem, jakie to <laughs> powinno być teoretycznie. Zobacz, jaki jest stożek. Mamy 14, takie 13,5. Czyli 4,5 setki stożka.
To super czy nie?
Nie.
<laughs>
<laughs> Chyba że tak wychodzą, ale wątpię.
Może tłok się zwęża.
To jest 9. Ten tak jakby cylinder był ze stożka cały. Był przytoczony? No zobacz.
Co, tłok?
No zobacz, tu jakby było zdjęte, nie?
No, zdjęty jest.
Normalnie na tokarni.
Tak. Może dlatego, że jest stożkiem zwężającym się.
Profeska, no ale no zobacz, tu jest normalnie rant taki. Dotąd.
No i wróciłem do siebie do garażu. I bardzo się uspokoiłem, bo to oznacza, że najłagodniejszy wymiar kary się wydarzył. Łożyska nowe założymy, tłoczek coś tam pomyślimy, uszczeleczki dorobimy, których nie było zresztą. Terrocika złożymy i tak przeżyć. Pozdrawiam serdecznie, kłaniam się nisko. To ja, wasze uspokojone z kubką śrubek wąsisko.